Siemanko, jestem Vaster, CYFRONOMICON. W jakimś, znaczy w jakimś, na ostatnim E3 EA zaprezentowało nam Battlefielda. Tak, to było, kurwa, cały czas myślę, czy to był ostatni, ale jak nawet nie był, to mnie poprawicie, ale tak, to był ostatni i kurwa, E3 i wtedy pokazali nam Battlefielda jednego. Ja pamiętam, w ogóle przed pokazem były już jakieś plotki, że oni chcą wrócić do pierwszej wojny światowej. Był wtedy taki płacz na internetach, że jak będziemy strzelali, kurwa, z jakiejś trąbki, kurwa, Rumcajsa, z jakiejś dubeltówki czy coś. Ale nie, tu są karabiny. Join the squad, jesteśmy British Squad, to dobrze, bo przed chwilą grałem i byłem, kurwa, tym Turkami. Gram teraz na klawiaturze i zaraz będę grał na Joyu, przejdę na Joya, zobaczymy, jak to się na Joyu też gra, ale na razie zagrajmy na klawiaturze. I powracając do tego E3, wyskoczyli z Battlefieldem. Pamiętam, jak to było strasznie niedawno temu. I po prostu wszyscy się podjarali.
We have taken objective Freddy.
Cały internet, kurwa, normalnie przeżywał. To będziemy mieli, kurwa, pierwszą wojnę światową, będzie zajebiście. I właśnie nie znam się na klawiszologii i dlatego tutaj troszeczkę się motam. Ale ma pierdziawkę. Powiem wam, że to wygląda przepięknie, przekurwa zajebiście. Już na grupie, u nas na grupie na Cyfronomiconie, już tam widziałem, parę osób zaczęło pisać, że to jest, kurwa, kalka, że to jest Call of Duty w skórce Battlefronta. Ja pograłem może z dwa mecze czy z trzy i powiem wam, że dla mnie to nie jest Call of Duty, kurwa, Battlefront w skórce, kurwa, Battlefielda.
We have taken objective Edward.
Co ja w ogóle pierdolę? Ty, bo mnie przejedziesz jeszcze. Powiem wam, że ja nie jestem przyzwyczajony też do grania na klawiaturze, także weźmy to pod uwagę. Na moim ostatnim meczu, czy tam przedostatnim, troszeczkę ustrzeliłem. Nie mówię, że dużo, ale trochę tam ich ustrzeliłem. To jest nasze, to po co ja tu w ogóle, kurwa, idę? Aha, miałem wam coś pokazać. Ale nie to. To. O kurwa! Ale mi wyskoczył pierdolony, no. Ale chciałem to pokazać wam i fanom Call of Duty. Ja nie mówię, znaczy mówię, że Call of Duty jest złe. Call of Duty by było dobre, gdyby poszli, jakoś posunęli się do przodu. Kurwa, wchodź mnie tam. Co ja miałem wam pokazać? Patrzcie się na ziemię. Call of Duty, ucz się. Jebło, co? I to jest właśnie coś pięknego. Call of Duty musi się uczyć, bo tam, kurwa, ale mnie snajper namierza, widziałem go, kurwa, jego latarkę tam.
We are losing objective Duff.
Dobra, przejdziemy się do snajpera i spróbuję jeszcze. O, tutaj jest bajoneta. Kurwa, nie drzyj pizdy tak.
No będą mnie troszeczkę tutaj ubijali. Gram powiedzmy, że trzeci raz. Ale to raczej tak bardziej biegam i sobie mapę oglądam, niż miałbym grać. Jest nasz w samolocie. I panowie, lecimy. Ale tu by się na okuluście zajebiście leciało. Siedziało z tyłu na tym, tylko po chuj on tak wysoko leci. What the fuck? Dawaj, zejdź, zejdź niżej. Ale to jest jakiś inny samolot, bo ja nie mogę się... Aha, bo to są dwa działka, tak, to jest inny, bo ja latałem jakimś innym. Ale koleś spierdolił. Latałem jakimś innym, w którym mogłem się obkręcać całkowicie. A teraz, jeśli się uda, to wypróbujemy jeszcze konia. Ale widzę, że jest zero koń. Tutaj jest nasza baza chyba. Tak, nie ma koni. Chodźmy do tego gościa. On jest pod ostrzałem. Nie, no wygląda to cudownie, to trzeba im przyznać. Snajper, ale go kurwę przyczaiłem tam na tym. Jak tutaj się ten, nie wiem jak tutaj się odpalmy Joya. I na Joyu to było chyba RT. Kurwa, tu jest granat. Chciałem go zaznaczyć sobie, dobra, ale teraz zagrajmy chwilę na Joyu. O ile uda mi się kawałek przebiec. Zobaczymy, jak na Joyu tu się gra, bo w sumie nie mam szans, a oni na klawiaturach, ja na padzie, to jest troszeczkę nieporozumienie. Kurwa, mogę się do nie swojego nawet dosiąść. I znowu ta spierdolizna. Już po paru strzałach chciałem przeładować. Kurwa, kurwa, kurwa! Ale kozackie te walki z samolotami. Kurwielu, znaczy przegrzał mi się. Tam jest na ziemi. Nie, no tak to ja ich nie pierdolę. A właśnie, wyskoczmy stąd. I odpal spadochron! Spadochron. Dobra, i gdzie ja żem kurwa wylądował? Na pustkowiu, kurwa. Kilometry od domu. Dobra, to ja może na razie Joya odłożę i przejdę na klawiaturę. Jakoś na klawiaturze, no bo gram na komputerze, to dlatego. Ale tak jak mówiłem, w tą grę będę napiżdżał na Xboxie. Na bank ona będzie się różniła, jestem tego pewien. Bo tu jest naprawdę oczojebne. No muszę to przyznać, jest oczojebność. I nie wiem jak na PlayStation, bo nawet nie sprawdzałem i nie będę sprawdzał.
Oleż tu wybuchy, kurwa, pięknie wyglądają. No i nie wiem, czy już mówiłem, że właśnie z wyrole na zamkniętej grupie już mówili, że to jest nakładka na Battlefronta. Kurwa, no gram te 3 czy 4 mecze i jeszcze tego tak nie odczułem. Dobra, nasi. To tylko nasi, kurwa. Arabusy, ja pierdolę. Jesteśmy Turkami. Tam jest, kurwa, gnój. Patrz, nie ujebałem go. Kurwa, przez te punkty, bo myślałem, że go ujebałem, a to są punkty po prostu ten. Za przejmowanie. Jak on w ogóle tam się znalazł? Granat mi tu pierdolnął. Dawać ktoś apteczkę. Domel.pl, nasz. Skąd on wali? Wziąłem kolesia Assaulta, który od tyłu mnie przypierdolił. Wziąłem Assaulta, który ma karabin, bo weźmiemy teraz weźmiemy kogoś z pojedynczą giwerką i no mi to nie ja muszę mieć seryjkę. Na przykład weźmy tego, on strzela pojedynczo. Pójdźmy na F. Tak, żeby pooglądać sobie tutaj te miejscóweczki. Kurwa! Chyba tam kogoś widziałem. Nie. No, ale tak jak już mówiłem, te bronie takie dubeltówki, patrzcie. Strzał. Nie! Kurwa! I dopiero teraz przeładowuję. O, to może się... To może mi się spodobać. Kurwa, tylko nie wiem też, jak tutaj się zaznacza ich, tak jak, bo spróbowałem na Joyu, tak jak w Battlefieldzie w czwórce na przykład, to... No to tutaj niestety tak się nie robi, bo... Tam było chyba LB, jak dobrze... Albo tam trzeba było analog, kurwa, wcisnąć, jak się na kogoś patrzy.
We have taken objective Duff.
Chuja, analog to jest ten. Nie, to było na bank, to był ten. RB. Ale patrzcie od razu, jak on wolno idzie, jak ma sensitivity na Joya zmienionego. Tak konsolowo, nie? A jak tylko przejdę na myszkę, to już od razu, patrzcie, patrzcie, jak to zapierdala. O kurwa! O kurwa.
We have taken objective Butter.
Dawaj mi moje granaty. Aha, ja nie mam, bo ja jestem teraz tym, kurwa, medykiem. O chuj mnie tak. Rzuć sobie apteczkę, kurwa mać. Jak jest apteczka? Dawaj, bierz. A to co to jest?
We have lost objective Apples.
To jest chyba ten. Leczenie jakieś, kurwa, albo reanimacja.
Dobra, wracaj energią. Ściągnij mi ten kurwa czepek pierdolony, ale ja się tu motam. Aha, bo to jest T. Dobra, pierdolę medyka. Jak możecie zauważyć, nie jestem zbytnio oswojony z klawiaturą. Dawać mnie tego, ten jest najlepszy. Albo to jeszcze, zobaczymy jaką ten ma kiwerkę. Chodźmy tutaj do tego kolesia. O kurwa. Dobre, dobre. Tam jest nasze, a jest za daleko. Wszystkie prawie są nasze, to idziemy do C. Skądś do mnie strzelają, a nawet nie wiem skąd. Kurwa. Czołg. Ale coś czuję, że ta właśnie mapa będzie kurwa tym rajem dla kamperów. Jest zbyt otwarta. Gdzie ja byłem? Tutaj, powiedzmy. Jestem w gaziku. F3. Gdzie tu są kurwa F-y?
We have lost objective Fred.
Tam jest, kurwa.
Lost objective George.
Dobra, stąd wychodzę, bo koleś widzę nie jedzie, albo nawet go nie było.
We have taken objective Charlie.
Objective Charlie, dobra. Ja go miałem wziąć, ale zapomniałem. Drzewo się widzę wypierdoliło. Powiem wam, że pięknie to wygląda. Ole przyjebał. Kurwa, to nasz. Dobra, gdzie mam iść, jak wszystko przejęliśmy? Wszedłem do zbyt dobrej ekipy i nie mogę nikogo upierdolić, bo mi upierdalają. Ciekawi mnie tylko, czy z tego powodu dali tą mapę pustynną, tak jak to pijany tato napisał na grupie, że to nasz, sorry, sorry, ale żem odjebał te. Że na przykład, że po prostu ona jest pusta. Znaczy to jest graficznie pięknie, nie? Ale ona jest pusta i żeby po prostu konsole się za bardzo nie dławiły i żeby... Znaczy on tego tak dokładnie nie napisał, ale żeby się konsole nie dławiły i po prostu żeby sprzedaż się była lepsza, lepciejsza, bo gdyby na przykład... Leci kurwa. Z gazikami dojebał. Gdyby na przykład to się strasznie dławiło i coś w tym stylu, to od wielu graczy mogłoby zrezygnować. Jeszcze raz do samolotów się wbiję.
I znowu do tej spierdoliny. Dobra, idę na G. Dopiero zajarzyłem, że ja nie gram na Joyu. Mówię, tak przez sekundę sobie pomyślałem, kurwa, jak tu się spadochron otwiera. Nie, zaraz to rozpierdolę. Akurat jak nagrywam, to mi nie idzie, a jak nie nagrywałem, to tam kogoś... Nie mówię, że jakoś wymiatałem, czy coś w tym stylu, ale przynajmniej kogoś tam upierdoliłem. Gdzie tu odlicza jakiś czas, czy coś, czego on mnie nie wpuszcza od razu? Dobra, to może troszeczkę się
We have taken objective Duff.
skupmy. Tam jedzie czołg. Kurwa jego mać. Wsiadaj w te działo, koleś. Gazik.
We have taken objective Edward.
Kurwa, zadymiło, nic nie widać. Opancerzony, nic mu nie robię. To co to jest? Nic ciekawego. Mam kurwa działo.
We have taken objective George.
Skąd? Kurwa! Jak tu się kuca na klawiaturze? Tak. Snajper. Kurwa, widzieliście te światełko? I to jeszcze na koniu, ale przesadził. Właśnie miałem się jeszcze na koniu przejechać. Oczywiście, kurwa, konia nie ma. Nie, idę tu. Wypierdalaj z tego gazika. Będę musiał zmienić sobie, no i tak to nie o to chodzi, ale zmienię sobie na Assaulta, bo nim grałem i nim ubiłem. Może coś to pomoże, ale wątpię. Nie zgiń mi teraz tylko, kurwa. Dobra. Pierwszy kill i to jeszcze mu pomogłem. Czołg, jak tu walczyć z czołgami? Kurwa, tymi granatami 4. Dopiero wyjebał? Kurwa! Plecy. Plecy. Dobra, niech ten meczyk się skończy. Jeszcze jest następny. Dwa mody dali. To jest inna jakaś. Znaczy inna. Też pustynia. Nie, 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 nie. Kurwa, co ja żem zrobił? Ja ich nie ściągnę stąd.
Nie z tego kurwa karabinu. Już mnie przyuważył pewnie. Dobra, ale asysta przynajmniej poszła. Chodzi mi o to, że pustynia jest ta druga mapa. Drugi tryb taki, który nazywa się Rush, The Rush.
We have taken objective Duff. We have taken objective George.
Tam też są jakieś przejmowania tych obiektywów. Usiądź sobie. A to ty. Okej. Dobra, do E nawet nie biegnę, bo to kurwa za daleko. Patrzcie, patrzcie, jaka kurwa menda.
Halfway there, we have the upper hand.
Ja muszę się przyzwyczaić do klawiatury i do myszki i wtedy troszeczkę to zaczyna jakoś się klarować. Koleś jak se do góry nogami leci. Właśnie jeszcze wsiadłem do samolotu, jak znajdę. Ale graficznie to jest masakrator. Ten ogień tam w oddali, jak z tym blurem tak pomieszany. Kurwa, jak to pięknie wygląda.
We have taken objective Butter.
Dobra, jeszcze 3 minutki, panowie. Beta nasza. Klientka, tutaj klientka gada jako pani lektor. To bardziej troszeczkę mi przypomina jakieś takie e-sportowe wyzwania niż wojnę. No ale w sumie wybaczmy, bo krótkofalówki były na pierwszej wojnie światowej? Chyba były, kurwa, nie wiem, jakieś tam radio nosili na plecach chyba. Dobra, niech już będzie ta kobitka. Kurwa, kogoś tu widziałem, czy mnie się wyda... Widziałem. Ale się przyczaił, skurwiel czekał na mnie, ale nie ze mną te numery. Kurwa szmato, nie wiem jak się wbija nóż, bym ci wbił. Aha, wiem jak. Tym. Dobra. Tylko że on z pałki jakieś wali. A jak biegnę i wcisnę... I zjebałem teraz. Jak biegniemy i wciśniemy F, czy tam na Joyu przyciśniemy analog, to on wtedy się rozbiega z tym swoim bagnetem. Dobra, żeby był jakiś samolot wolny. To byśmy się jakoś fajnie rozbili. Pewnie, że nie ma. Tu jeszcze nie byłem i nie mogę tu iść. Dobra, gdzie ja mam w ogóle? Wszystko przejęliśmy im.
We have taken objective Charlie.
Tam jest kurwiarz. Kurwa, co to za spierdolony... Enemy armored train deployed.
We have lost objective Apples.
Aha, to się tego ten... To się wypuszcza tego pociąga. I teraz, czy on zginął, kurwa, czy nie? Siad, kurwo. Na Joyu mi się lepiej gra niż na klawiaturze, ale tutaj na Joyu nie miałbym ani kurwa jednej szansy. Tam spierdolił szybko.
We have taken objective Edward.
Dobra, ten mi go zabił. Kurwa! Ściągnąłeś mi go.
We are losing objective Charlie.
Ziom. Chyba tu coś... To mój, to mój. Jedynie to tu na pececie, że o, możemy się odwrócić od razu do tyłu. To jest na plusik, nie? Na Joyu to jest raczej...
We have lost objective Butter.
Znaczy jak podciągniemy sobie TT, kurwa, sensitivity na Joyu, to pewnie się da tak zrobić. Ja zawsze gram na defaulcie, nigdy nic nie podciągam. Dobra, idę im przejąć te... Dobra. Zwycięstwo i zostałem... Jakieś promotka chyba dostałem. Pokażcie, ile kurwa miałem zgonów. Nie ma mnie tu. 20 kurwa, 4 do 13. Ja pierdolę. Dobra, ale wychodźmy stąd, kurwa. Nie continue, tylko return to next starts. Wypierdalaj! Tu, wychodzimy tu, bo ja chcę odpalić tego Rusha teraz. Zobaczymy tego Rusha jeszcze przez chwilę, bo już ile to mamy nagrania? 20 minut prawie, ja pierdolę. Dobra, Rush. Together with your team, attack or defend objectives. No to tylko tak na chwilkę włączę, tak początek, może się czołgiem przyjadę, bo pamiętam, jak wtedy grałem, to czołgiem jechałem. Ciekawi mnie strasznie, co tu będziemy mieli za mapy. To znaczy chodzi mi o to, że ja bym chciał mieć różnorodność. Ja nie lubię pustynnych takich, kurwa, arabskich, afrykańskich, pustynnych map. Tego nigdy nie dzierżyłem. Ja wolę jakieś lasy, dżungle, jakieś bagna czy coś w tym stylu. Wiem, że jedna taka na pewno będzie, bo tam właśnie tak, w którą Snoop Dogg grał. Dobra, wchodź tu. I jesteśmy. Assault, assault. Jest czołg, jedziemy czołgiem, kurwa. A jak? Patrzcie, jak mu gąsienice chodzą zajebiście. Też nie wiem, jak się włącza, żeby był na przykład ten widok z trzeciej osoby. A sprawdźmy na Joyu, to na Joyu było... Dobra, jest. Zajebisty czołg. Kurwa, na Joyu mam opanowane to wszystko. Nie na klawiaturze, ale na razie pograjmy na klawiaturze, bo jakoś tutaj się szybciej to przesuwa, że tak powiem. Tutaj chyba... Znaczy chyba, tutaj chodzi o to, że mamy napierdalać te punkty.
Ja pierdolę, taką serię dostać, kurwa. Już wiem, po co maska gazowa, ale tam kurwa zamusztardowali teren. Kurwa, na coś wjechałem.
We have armed objective butter.
Co się tak rozjaśniło? To się wypierdolę. Kurwa gnoju. Ale jeszcze mi dopierdolił, no. Dobra, wypierdalamy stąd. Aha, dlaczego mam wybranego? Zobaczcie, to jest karabin główny. To jest taki kurwa przedłużony pistolet. Jak ja wam zaraz pokażę.
We have taken both objectives.
O, widzicie? Taki przedłużony pistolet. On ma jebnięcie, jak strzelisz, to jest coś takiego. Jak z kapiszona, nie?
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
Ale jebnięcie jest ostre, bo to jest chyba jednostrzałowiec nawet. Dobra, energio, wracaj. Aha, tutaj chodzi o to, że mam przejąć punkt pewnie. I potem dalej będziemy się przesuwali po następny punkt. Na razie nie możemy, widzę, stąd wyjść.
Attack the new objectives.
O, jest, attack the new objective. To jest, o tutaj, to już wiem, o co chodzi. Wiem, o co im chodziło, że to jest nakładka z tego. Z Battlefronta, po prostu to jest kurwa ten, atak ITC, czy jak to tam było w Battlefroncie, to przejmowanie. No to wzięli po prostu tryb, nie to, że nakładka, ale tryb se taki wzięli i wcale nie jest zły. The fuck? Za szybko się poruszałem. Dobra, no to jeszcze ostatnie żytko. Na koniu się jeszcze karnę, o. Jedziemy na koniu. Skacze się? Chuja, nie skacze się. Kurwa, ale fajnie się jeździ, nie? Dobra, ale płotka, teraz spierdalaj, bo to jest ostrzał. I co ja wziąłem za kurwa... Gdzie on jest? Gdzie on kurwa jest? Panowie, zmieszczę się do was? Dobra, ale z tyłu nie chcę strzelać z tyłu.
We have armed objective apples.
Pierdolę to. Kurwa, co ja robię? Wyszedłem i wszedłem z powrotem. Ależ to był fuks! W momencie, w którym on wypierdolił, ja chyba wyszedłem.
Kurwa! Bo to jest mój! Ja pierdolę, zobaczyłem na czerwono. Nie, to nie był mój do chuja. Kurwa, jeszcze tej gry nie obcykałem.
We have armed objective butter.
Zobaczyłem na czerwono, to pomyślałem, że to nie mój. Co to za dzwonek? Jeszcze z CKM-a przypierdolmy, zobaczymy, jak się strzela. Fajnie. Ja pierdolę. Jaram się, ty.
We have taken.
Co to mnie zabiło? Koleś. Tam leżał. Kampił. Dobra. Ostatnie żytko, że tak powiem, tylko że teraz gram swoim, bo nie lubię grać tymi tymi. Jak widzicie, kaleczyłem jak chuj, ale jak już będę na Xboxie, to nie będę już tak kaleczył. Assault. Dawaj tu. Dobra, w którą stronę my strzelamy, panowie? Tam do góry mamy iść.
Attack the new objectives.
Fajne to jest. Coś czuję, że ten tryb będę ogrywał. Dawaj mi czwórkę. Gdzie ten czołg pierdolony? Spierdolił, a ten granat się tak szybko nie odpala. Kurwa, teraz by się przydał ten. Kurwa! 14 hitów mu najebałem tylko. Dobra, 26 minut, to jeszcze raz. Jeszcze jeden, kurwa, ostatnie żytko. No i tak może trochę wytnę, żeby nie było przypału. Dobra, biorę konia, żeby tam się szybko dostać. Właśnie, tutaj też z tego co słyszałem, warunki pogodowe mają jakieś występować. Powiedzmy, że jakoś się tak zmienia to ten. Chciałbym zobaczyć jakąś burzę. Skoro gram teraz, to może by... Czego kurwa wziąłem ten, a mam kurwa innego kolesia? What the fuck is going on? To są błędy jeszcze kurwa tej bety, czy... Ale snajpi. Pan snajper tam kurwa siedzi. No, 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 wychyl. Kurwa, nie wiem, czy mam wyżej wziąć, niżej, wyżej. No tak przeładowuję na widoku zajebiście. Nie upierdolę go, no nie ma szans. Nie z takiej odległości.
Tak myślałem, tak myślałem. Dobra. Za długo już nagrywam i za bardzo lamię. Co ja powiem? Powiem tyle, że jestem podjarany, będę grał, będę strzelał. Na Joyu na konsoli, gdzie będę miał równe szanse. Tutaj na Joyu jest troszeczkę za wolno, oni za szybko i zabiliby mnie od razu. Jednak dla mnie na Joyu się lepiej gra. Jeszcze nie przyzwyczaiłem się do klawiatury tak na maksa i co tu dużo mówić, mi się podoba zajebiście i mam nadzieję, że, znaczy tak po becie to nie można się tak oceniać do końca, bo co nam tu dali? Dwa tryby i kurwa dwie mapy powiedzmy, nie? Jak już będziemy mieli całość, to wtedy jakoś się to obada. Dzięki za oglądanie. Narka.